Witam Państwa w niepublicznym przedszkolu z oddziałami dla dzieci z autyzmem na ulicy Krasickiego w Zielonej Górze. Za nami plac zabaw, dzieci, które się bardzo fajnie bawią. Jak nie ma ich na placu zabaw, na świeżym powietrzu, to mają zajęcia w tym budynku, który również widać. Nie widać. <laughs> Nasze przedszkole opiera się o trzy grupy. Dwie grupy dzieci z autyzmem i jedna grupa dzieci zdrowych. Będzie to 15-osobowa grupa. Na ten moment mamy 5 dzieci, więc jest jeszcze wiele wolnych miejsc i właśnie tym filmem chciałabym Państwa zaprosić do skorzystania z usług naszego przedszkola.
Brawo, Natalko, pomacha. A Natalka puści buziaczka. Tam ładnie buziaczka puścisz? Natalia jest, prawda? Jest Natalia. Natalia pomacha? Pomacha Natalia, super.
I podrzucamy piłę.
A teraz zawijamy Szymonka. Gdzie on jest?
Delikatnie, buziaka.
Bałeś.
Jest.
Gdzie jest?
No, gdzie jest? Jest jeden. Ale fajnie. I uwaga, Szymonku, teraz uwaga. Wow. Dzień dobry, cześć.
Nazywam się Natalia Tarbaj, pracuję w przedszkolu dla dzieci z autyzmem. Oprócz takich typowo przedszkolnych zajęć plastycznych, muzycznych, mamy również terapeutki, które pracują metodą Weroniki Sherborne, metodą Knilów. Również jeśli zajdzie taka potrzeba, wszystkie dzieci zostaną objęte zajęciami logopedycznymi.
Dzień dobry, nazywam się Magdalena Koźba, jestem opiekunem grupy dzieci zdrowych. Grupa liczy 5 dzieci. Dzieci są w wieku 2-2,5 lat. Nie potrafią jeszcze mówić wyraźnie, dlatego często to ja śpiewam piosenki i wspólnie się bawimy. Wspólnie układamy puzzle, Organizujemy zajęcia plastyczne. Wykorzystujemy teraz piękną pogodę i bardzo często wychodzimy na spacer i na plac zabaw. Hej, kamerzysto.
Tutaj jest kadra pedagogiczna przygotowana do pracy z dziećmi z autyzmem. To był taki główny powód. Wierzę, że tutaj będzie się dobrze rozwijało moje dziecko i ma większe możliwości niż w takim masowym przedszkolu, bo pracują ludzie, którzy się po prostu znają na tym.
Najważniejsze to opłaty, ponieważ przedszkole, no, jest to przedszkole niepubliczne, a kosztuje tylko 400 zł czesne, maksymalnie 400 zł.
Pracuje technolog żywieniowy w tym przedszkolu, co jest dużym plusem, ponieważ dzieci mogą mieć dietę, na przykład bezglutenową, bezcukrową, co też jest bardzo korzystne dla dzieci z autyzmem i zresztą nie tylko. Bo myślę, że taka dieta też to jest coś fajnego dla dzieci zdrowych, prawda? Zdrowe jedzonko, a poza tym wyposażenie tutaj sal też jest bardzo fajne. Są takie specjalne zabawki edukacyjne dla dzieci, no i cały szereg. Później będzie integracja sensoryczna, tak, jest logopedia, więc naprawdę same plusy tutaj widzę.
Czuliśmy z mężem, powiedzmy, taką może potrzebę, no może nie misji, ale odwdzięczyć się losowi za to, że urodziłam zdrowe dziecko, a może to, że jej obecność, jej zabawy z dziećmi z autyzmem pomogą tym dzieciom w przystosowaniu się do świata, do życia i do późniejszych obowiązków i zajęć.
No mam, jak widać, dwoje córeczek. Jedna, Natalka, jest dzieckiem autystycznym, Wiktoria jest zdrowa. Wiktorka ma 2,5 roku. Wiktorka ma, no, przepraszam, Natalka ma 4 lata. Gdy tylko się dowiedziałam, że będzie tworzone przez stowarzyszenie Dalej Razem przedszkole, tak samo dla dzieci autystycznych, jak i dla dzieci zdrowych, od razu pomyślałam o moich córeczkach. Ze względu na to, że bardzo mi zależy, żeby miały kontakt ze sobą na co dzień.
Do kontaktu.
Do kontaktu. <laughs> No i przede wszystkim ze względu na Natalkę, ponieważ w przedszkolu zapewniona jest specjalistyczna terapia na co dzień. Dzieci są zachwycone. Poprzednio Natalka chodziła do masowego przedszkola. Oczywiście absolutnie nie krytykuję masowego przedszkola, ale porównując powiedzmy poranne wstawanie codzienne i szykowanie się do przedszkola z tym, co było poprzednio, no jest duża różnica. Dziewczynki wstają uśmiechnięte, z radością idą do tego przedszkola. Są nawet sytuacje, że z przedszkola nie chcą wyjść, są tak rozbawione. No ja jestem bardzo zadowolona z tutejszego przedszkola i no, jeżeli ktoś będzie miał okazję, żeby tutaj zapisać swoje dzieci, to polecam. <laughs> Halo. <laughs> Pomachaj, papa. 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 Papa.